Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani, dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby, wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. Opowiadali między sobą. Znaczy spotkali już zmartwychwstałego Jezusa, wiedzieli, że zmartwychwstał. Słyszeli o zmartwychwstaniu, już niektórzy go spotkali. Byli pełni entuzjazmu, rozmawiali ze sobą i w tym momencie Jezus stanął pośród nich. I oni, jakby inni ludzie, nie wypowiadają ani jednego słowa. Słyszymy tylko o ich uczuciach, o ich emocjach. Słyszymy, zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia. Jakie skrajne emocje, ale nie słyszymy ani jednego słowa. Oni podają mu rybę, kiedy prosi o rybę, ale nie ma żadnego słowa. Dlaczego taka reakcja? Wobec Jezusa, z którym tyle czasu byli razem, z którym tak niedawno jeszcze byli razem. Ale coś się zmieniło, coś jest inaczej. Co jest inaczej? Inaczej jest to, że On umarł i zmartwychwstał. I to jest szok, to coś, czego nie oczekiwali. Sytuacja zupełnie nieoczekiwana, że umarły człowiek stoi pomiędzy nimi żywy. To ich zaszokowało. Mogło też zaszokować jeszcze coś innego. Mogło ich zaszokować to i wprowadzić właśnie w takie emocje to, że oni czuli winę wobec Niego, że Go zostawili, że Go zdradzili, że Go zaparli, że uciekli od Niego na drodze krzyżowej, że pewnie teraz będzie miał pretensje do nich o to, że się nieładnie zachowali wobec Niego. Nie, on nie ma żadnych pretensji, ale oni mogą się w tym momencie bać. I też to jest taki szok i to emocje, które są w nich. I już nie wiedzą, czy bardziej się cieszyć ze zmartwychwstania, czy bardziej przeżywać za to, że może ich teraz zacząć rozliczać za to, co zrobili.
Ale też jeszcze to, co może być powodem tego ich szoku, zachowania tych emocji, to to, że do nich dociera to, że On jest Bogiem. Do nich dociera to, co to znaczy być, że On jest Mesjaszem. Oni to mówili, oni te słowa znali, ale tak nie do końca rozumieli te pojęcia. Teraz zaczynają to wszystko rozumieć. Jak słyszymy, że wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli Pisma. Oświecił ich umysł. Że ten umysł się oświecił, czyli bardziej to słowo oświecił nie jest najlepszym w tym tłumaczeniu, to bardziej otworzył. Otworzył ich umysł. On był zamknięty, on otworzył ich. Że coś się w nich otworzyło. I dlatego też są tak zszokowani, bo coś do nich dotarło. Ale proponuję, żebyśmy na tę Ewangelię spojrzeli inaczej. Jezus ich szuka. Jezus chce się z nimi spotkać. Jezus chce zbudować z nimi głębokie relacje, więzi. Oni się tego boją, oni nie wiedzą, jak to zrobić. Oni są trochę pozamykani, bardzo są pozamykani. Nie wiedzą, jak budować teraz relacje ze zmartwychwstałym Jezusem. Widzimy też i w innych fragmentach Ewangelii po zmartwychwstaniu, jakie trudności mają uczniowie z zbudowaniem relacji z Jezusem po Jego zmartwychwstaniu. A On dąży do tego, żeby zbudować tę relację. I też to pokazuje nam, że Jezus chce z nami też zbudować relację. Proponuję, żebyśmy spojrzeli na ten tekst dzisiejszy właśnie w takim kontekście relacji. Relacja moja z Panem Bogiem i relacja moja z innymi ludźmi, zwłaszcza z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi. Czy my budujemy dojrzałe, głębokie relacje, więzi? I to jest niezwykle ważne. I spróbujmy popatrzeć na ten tekst. Po pierwsze, Jezus przychodzi do nich, fizycznie się z nimi spotyka. Nie da się zbudować głębokich relacji na odległość, online. Nie da się zbudować relacji dojrzałych, głębokich, jeśli będziemy tylko pisać do siebie jakieś wiadomości, jakieś SMS-y, jakieś kontaktować się przez internet. Musimy spotkać się osobiście. Człowiek spotyka się z człowiekiem. Fizyczne spotkanie. Trzeba się odwiedzić, trzeba ze sobą być, trzeba spędzać czas ze sobą. To jest podstawa zbudowania jakiejś relacji. Dalej słyszymy, Jezus pierwsze co mówi, mówi pokój wam, czyli uspokaja ich, daje im pokój w ich sercach, bo widzi, co się dzieje w ich sercach, w ich głowach, w ich uczuciach. On ich uspokaja, pokój wam. Jeśli chcemy zbudować głębokie relacje, musimy się uspokoić. Jeśli chcemy się dobrze pomodlić, to musimy przyjść do Jezusa, spotkać się z Nim, przyjść na mszę świętą, na Eucharystię, przyjść na modlitwę, przyjść na rozmyślanie Słowa Bożego, konkretny czas poświęcić, spotkać się osobiście z Jezusem i musimy się uspokoić. Pokój wam. Jeśli chcemy się dobrze pomodlić, to najpierw musimy się uspokoić. Jak wpadamy do kościoła pełni różnych emocji, trzeba najpierw się uspokoić. I prawdziwa modlitwa się zacznie, jak się trochę uspokoimy. Jezus chce nas uspokoić. Jak chcemy zbudować z innymi ludźmi relacje, to jeśli to się będzie opierało tylko na jakichś uczuciach, emocjach, nawet jakichś pięknych uczuciach, jak się zakochanie, Ale to jeszcze nie jest głęboka relacja. Chcemy relację, więzi zbudować, musi się człowiek uspokoić. Pokój wam. Później Jezus zadaje im pytanie, czemu jesteście zmieszani? Dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Czyli zaczynamy szczerą rozmowę o jakichś wątpliwościach, o uczuciach, o tym, co jest głęboko. I to jest niesamowicie ważne, jeśli chcemy zbudować relację, żebyśmy porozmawiali, żeby była taka szczera, uczciwa, otwarta rozmowa. Jak będziemy mieli jakieś wątpliwości, ale nie będę o tym rozmawiał, nie będziemy poruszali tego tematu. Nie zbudujemy relacji także i z Panem Bogiem, żebyśmy porozmawiali. Mamy wątpliwości, porozmawiajmy z Bogiem, zapytajmy Go. Coś się w nas dzieje, porozmawiajmy, oddajmy to Panu Bogu, opowiedzmy to Panu Bogu. Posłuchajmy, co On nam radzi, co On mówi. Też w ludzkich relacjach. Jeśli są jakieś wątpliwości, jeśli są jakieś trudności, czemu by o tym nie porozmawiać? Bardzo ważne jest, żebyśmy rozmawiali o tym, co się dzieje wewnątrz nas, w środku, nie tylko o pogodzie, ale porozmawiali o jakichś głębokich swoich przeżyciach, uczuciach, emocjach, myślach, tak, także i wątpliwościach i trudne tematy może też warto poruszyć i to buduje relacje, to buduje więzi. Bardzo ciekawym elementem jest to, że Jezus pokazuje rany. Bardzo mocno podkreśla to tydzień temu, żeśmy słyszeli w Ewangelii Świętego Jana i dzisiaj też. Wtedy pokazywał ręce i bok, dziś pokazuje ręce i nogi według Łukasza. Czyli tu i tu pokazuje rany. Jezus chce pokazać rany. Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Kilka razy jest podkreślone, że popatrzcie na moje ręce i nogi, pokazał im ręce i nogi. Dotknijcie się mnie, nawet mówi. Jezus pokazuje rany. Pokazuje rany. To jest niesamowicie ważne w budowaniu relacji, żebyśmy pokazali rany i patrzyli na rany. Rany Jezusa są świadectwem miłości. Świadectwem, ciekawe, że Jezus w tym uwielbionym ciele po zmartwychwstaniu zostawił sobie rany, żywe rany. Czemu zostawił? Bo to jest świadectwo. Czemu Jezus nie mówi, popatrzcie mi w oczy, a mówi, popatrzcie na moje ręce i nogi, popatrzcie na moje rany. To jest dowód miłości. Bo jak chłopak mówi dziewczynie, że ją kocha i daje kwiaty i mówi, jaka jesteś piękna i patrzy jej w oczy, jest tak im tak bardzo miło ze sobą, to jeszcze nie jest miłość. Ale jak ten chłopak pocierpi za tą dziewczynę albo się potrudzi tak, że rzeczywiście to już jest jakiś dowód jego miłości. Rany są dowodem miłości. Nie ma miłości bez cierpienia, nie ma miłości bez ofiary, nie ma miłości bez ofiarowania, poświęcenia siebie.
Bez jakichś trudności, wysiłku, cierpienia. Te rany muszą być, żeby była miłość. Jezus pokazuje te rany. Ale też w budowaniu relacji, jeżeli my chowamy rany, a bardzo często my chowamy swoje rany, boimy się pokazywać rany, to jest moje, to jest bardzo głębokie, nie będę o tym mówił. Kiedy jest relacja już głęboka, wtedy zaczynamy mówić o tym, co nas boli, o naszych ranach. I też kiedy ludzie mówią nam o swoich ranach, czy umiemy ich słuchać? Wsłuchać się głęboko, nawet często starsi ludzie mówią o swoich chorobach, o swoim bólu. Często uciekamy od tego, nie chcemy ich słuchać, bo ciągle gadają to samo. A czemu nie wysłuchać tego człowieka? Nie spojrzeć na jego rany? Może właśnie w tych ranach tego człowieka, w tym bólu tego człowieka kontemplować rany Chrystusa. I też wysłuchać, jeśli człowiek mówi o czymś, co go boli. Wysłuchać go, wejść w to. Jemu będzie lżej, jeśli on chociaż ktoś go wysłucha. I też my, jak opowiemy o swoich ranach, komuś pokażemy nasze rany, nam będzie lżej. I głębokie relacje to takie relacje, gdzie umiemy spojrzeć na rany drugiego człowieka i pokazać swoje rany. Dopóki chowamy rany, to jeszcze nie są głębokie relacje, to jeszcze nie są więzi. Dotknijcie się mnie, dotknijcie się mnie, Jezus mówi. Dotyk jest też pięknym elementem budowania relacji. Dotyk czysty, zdrowy, piękny dotyk. Dotyk, podanie ręki chociażby, przytulenie, objęcie człowieka. Dotyk jest niesamowicie ważnym elementem głębokich, pięknych, zdrowych, dobrych relacji. Jezus mówi, że przynieśli mu rybę. Wspólny posiłek. Często w jakichś relacjach spotykamy się za stołem, żeby wspólnie coś zjeść, wypić. Spotykamy się za stołem też z Jezusem w czasie Eucharystii. Nie będzie relacji z Bogiem bez Eucharystii, bez spotkania się za stołem. Też rodzina spotyka się za stołem najczęściej. Spotykają się przyjaciele, spotykamy się za stołem. Stół, wspólny posiłek jest też niesamowicie ważnym elementem budowania relacji. Potem słyszymy, że Jezus zaczyna im wszystko tłumaczyć, czyli pokazuje im, że go nie bardzo uważnie słuchali. Że On o tym wszystkim już mówił, ale go nie słuchali. Uważne słuchanie, słuchanie ze zrozumieniem, wsłuchiwanie się drugiego człowieka to jest element budowania dobrych, zdrowych relacji. I na koniec słyszymy, wy jesteście świadkami tego. Czyli jak mamy bardzo głębokie relacje, to my o nich świadczymy, to o nich rozmawiamy, to pokazujemy te relacje, to się chwalimy tymi relacjami. Tutaj jak jest jakieś wesele, to ludzie, wszystkie samochody jadą na sygnale, trąbią, Wszyscy dookoła, żeby wiedzieli, że jest wesele. Bo są relacje, bo młodym ludziom, mężczyźnie i kobiecie udało się zbudować jakieś relacje. Nie wiemy, czy one są naprawdę rzeczywiście dojrzałe, ale oni się chwalą wszystkim tymi relacjami. I też jeżeli my z Panem Bogiem zbudujemy dobre, głębokie relacje, to my będziemy o nich świadczyć. Będziemy się tym chwalić. Będziemy o tym opowiadać. Będziemy tym promieniować. Jeśli nie mówimy o Panu Bogu, to często dlatego, że jeszcze nie zbudowaliśmy z Nim dobrych, głębokich relacji. To jest bardzo ważne, żebyśmy w naszej wierze nie tylko słuchali o Panu Bogu, czytali o Panu Bogu. Możemy mieć głowę pełną wiedzy, informacji, a nie spotkać Jezusa. Bardzo ważne, żebyśmy w naszej wierze osobiście spotkali Jezusa, porozmawiali z Nim, popatrzyli w oczy, popatrzyli na Jego rany, powiedzieli Mu coś, posłuchali, co On mówi do nas, spotkali się, osobiście się spotkać z Jezusem. Spróbujmy dziś budować relacje z Jezusem, spotkać się z Nim, z zmartwychwstałym Panem i budować relacje z naszymi bliskimi na przykładzie tego, jak Jezus uczy nas budować relacje w dzisiejszej Ewangelii. I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Z Panem Bogiem.